Dzień dobry kochani, tu Ania Zielińska. Witajcie pod koniec stycznia. W tym tygodniu u nas jest fantastyczne okienko pogodowe. W przyszłym tygodniu mają wrócić mrozy, ale ten tydzień to jest 10 stopni i 3 na plusie w nocy, więc naprawdę bardzo wysokie temperatury. Jest bardzo ciepło, przyjemnie, świeci nawet słońce, nie ma wiatru. Więc wiadomo co się wydarzyło. No, człowiekowi już się chce wyjść do ogrodu szaleńczo, zwłaszcza że dzień się już znacząco wydłużył. Także chciałam dzisiaj Wam pokazać, co robimy teraz w ogrodzie. Wiadomo, że podręczniki i zasady zasadami, ale tak naprawdę wszystko zależy od pogody. No i takie okienko nawet w styczniu no, chcemy wykorzystać, żeby potem nie uniknąć kumulacji pracy w marcu. Więc zaraz Wam pokażemy, co właśnie w tym tygodniu sobie zaplanowaliśmy. Już zaczęliśmy w weekend, nad czym teraz pracujemy. Pokażę Wam też takie dodatkowe tutaj smaczki, kilka z ogrodów, co mi się rzuciło w oczy. Dajcie znaka w komentarzu, jaka u Was jest pogoda, czy też macie okienko i czy też już coś, kto ma ogród, czy coś już w tym ogrodzie robi. No, macie też pod spodem, pod filmem w opisie link do Patronite'a, do Buy Coffee. Jeśli będziecie mieli ochotę nam postawić wirtualną kawę, wspomóc kanał, to będzie nam bardzo, bardzo miło. A ja już zapraszam na ten styczniowy, ogrodowy odcinek. Jak zwykle czeka na nas mnóstwo grabienia. Zszedł śnieg, było też sporo wiatrów w ostatnim czasie. No i to, co się ukazało pod spodem, to jest po prostu tak wygląda jak mieszkanie po imprezie. <laughs> Jest tylko w wersji oczywiście przyrodniczej. Jest pełno gałązek suchych, które opadły, pełno liści, które jeszcze ciągle z tych drzew się sypią i gdzieś tam fruwają z tych miejsc, w których żeśmy je zostawili. I po prostu no, pełno już na trawie suchego filcu, więc tutaj po prostu samego grabienia. No, można chodzić, chodzić i grabić. Wczoraj się cieszyłam, bo była piękna pogoda, mieliśmy gości z dziećmi, więc wygoniłam wszystkich na ogród. I dzieciaki dostały zadanie, że musiały konkurs, kto nazbiera więcej gałęzi, więc trochę nam tych <laughs> gałęzi naznosiły, ale potem dostały sernik w nagrodę, więc nie, że tutaj jakiś wyzysk był. No, a ja w tym czasie sobie pograbiłam. No i teraz zobaczcie, tak wygląda trawnik właśnie po takich zimowych wiatrach i śniegach, a tutaj część, którą już wygrabiłam.
Tu, jak możecie zobaczyć, już jabłonka poprzycinana. Mamy tutaj 4 jabłonki. Zupełnie nie wiem, co to są za jabłonki. Jak owocują, dosyć miały sporo. One troszkę były przycinane, ale chyba dawno albo tylko troszkę, bo miały sporo takich naprawdę wilków, wielkich odrostów się naszarpałam. Jeszcze i tak na największej nie zostało pełno na górze. Nie wiem, musimy najpierw drabinę kupić. <laughs> Taką długą. W każdym razie no, i też no, bardzo mocno te gałęzie wchodziły tutaj w sąsiednie drzewa. Wszystko było poszczepiane, więc musiałam dosyć mocno ją poprzycinać i troszeczkę ją zmniejszyć, odciąć to, co na górze. No i zobaczymy. Nie wiem zupełnie, jak ona owocuje, czy owocuje, zobaczymy. Tutaj jeszcze widać są kolejne 3. I też już je poprzycinałam, za wyjątkiem samej góry, gdzie jeszcze mi po prostu brakuje wzrostu. I czekamy, już zamówiliśmy no, parę narzędzi, więc jak dojdą, no to będziemy się tam jakoś wdrapywać i jeszcze dokończyć sprawę, ale już te jabłonki żeśmy w miarę zrobili. Codziennie też dosypuję ptaszkom naszym jedzonko. Już mamy 2 karmniki tutaj, jeszcze od drugiej strony na modrzewiu. Wszystkie pode mnie ułożone tam, <laughs> naprawdę, bo to ja wieszałam, no to zrobiłam tak, jak chciałam. Tutaj jest tak, że widać z okna, jak się myje naczynia, no to powiedzmy, że wszyscy korzystają, ale też ja siedzę <laughs> naprzeciwko, a z drugiej strony modrzew też jest naprzeciwko mojego miejsca przy stole, więc tam sobie powiesiłam, żeby widzieć. I mamy sikorki, bardzo dużo. Mamy kowaliki, które potrafią, to są te z takim pomarańczowym brzuchem, które potrafią wisieć do góry nogami i tu faktycznie akrobacje zawsze wycinają różne. Dużo wróbli, 2 synogarlice i to tyle, co na razie. Jeszcze są jakieś większe czarne ptaki, ale jeszcze nie wyczaiłam, co to jest, bo szybko się podrywały. No i okazjonalnie przychodzi bażant od sąsiadów i wyżera to, co mi się tutaj wysypie. I tak w ogóle to ja myślę, że ja tutaj będę miała po prostu chyba pole słoneczników, bo ja już tyle tego słonecznika tu na ziemię wysypałam, że na 100% coś wyrośnie. W wielu miejscach już pokazują się pączki, słuchajcie. Zobaczcie, tutaj już będzie zaraz, zaraz, Jezus, w każdym praktycznie oczku ruszy zaraz. Trzeba jeszcze kończyć szybko <laughs> przycinanie, bo zaraz nas tu zarośnie całą ścieżkę. Na drzewach też już mamy pączki, także i mam wrażenie, że jeszcze 2 dni temu tego wszystkiego nie było. Po prostu już wszystko, żeby tylko teraz jakieś hardkorowe, straszne mrozy nie przyszły. Ale no widać, że już nie tylko ja się budzę do życia, ale rośliny W naszym ogrodzie również. Nasz kompostownik, słuchajcie, zapełniony, ale on był zapełniony już jakieś 15 razy. Już za każdym razem mieliśmy, o Boże, miejsce nam się skończyło, a mija 2 tygodnie i po prostu wszystko schodzi o połowę i znowu jest miejsce, także spokojnie. Tutaj na początku, jak się skończyliśmy przeprowadzać, to był praktycznie cały wypełniony kartonami po przeprowadzce, z których żeśmy godzinami folię obrywali i te, wiecie, tą do łączenia paczek. I tych kartonów już teraz nie ma po nich śladu, najmniejszego, w ogóle wspomnienie nie zostało. No i tu się jeszcze zastanawiam, albo ułożymy drugą pryzmę i tą jakby zamkniemy, a do drugiej będziemy wrzucać, albo po prostu zostawię tę pryzmę bardziej na ziemię liściową, dam jej czas, a po prostu tam jeszcze z tyłu mamy taki drugi kompostownik, który już tutaj też był, taki bardziej właśnie na odpadki z kuchni i zielone, i może tam będę robić tak bardziej na bieżąco, a tej ziemi dam się spokojnie ułożyć, nie wiem. Ciągle jeszcze się zastanawiam, na razie są tutaj głównie liście, jakieś jeszcze jajka, takie skorupki jajek, takie rzeczy też. No ale no jesienią no to głównie liście, wiadomo. Ta część ogrodu jest taka najbardziej zdziczała, tutaj chyba rzadko ktoś zachodził. Dominują tutaj głogi i odrosty od dębu. Ja się w ogóle, wiecie co, ja się trochę przeraziłam, bo wiadomo, na początku to się patrzy tylko takim okiem, o, ale tu pięknie, ale tu pięknie, ale tu pięknie. A teraz już się właśnie zaczyna coś w ogrodzie robić i nagle człowiek też patrzy tak, wiecie, bardziej praktycznie i pragmatycznie. I mamy tutaj, ja liczyłam, nie wiem, czy mi uwierzycie, bo ja sama nie mogłam w to uwierzyć, ale naliczyłam 300 drzew. 300 drzew licząc właśnie odrosty, bo to tak tutaj wygląda, jak się tego na bieżąco nie robi, no to jest jeden głóg, a za chwilę <laughs> jest 10 głogów małych. I na przykład w rogu mamy dąb i przy dębie jest już 14 odrostów. No 14 dębów jeszcze nie chcę mieć, bo tutaj jest po prostu, no ta działka nie ma 5 hektarów. Ona jest już i tak calutka zadrzewiona. Te drzewa, które już podrosły, zaczynają częściowo się ze sobą szczepiać na górze, więc zaraz zaczną się zacieniać, ocierać o siebie, będą chorować. Także troszeczkę chcę je poprześwietlać. Nie lubię, oczywiście dużych drzew nie będziemy wycinać, ale właśnie jakieś odrosty, czy boczne, czy jakieś tam od korzenia. Nie lubię też bardzo, bo ja ogólnie lubię, jak ogród wygląda naturalnie. Ja nawet nie lubię, słuchajcie, trawnika, takiego, wiecie, angielskiego, równo przystrzyżonego. I tutaj nie będziemy mieć trawnika. Tutaj będzie po prostu taka ziemia jak w lesie. Trochę trawy, trochę mchu, trochę gołej ziemi. Nie planuję z tym nic robić, naprawdę. I też na przykład nie przepadam za takimi Jak są takie rabaty bardzo z równo przyciętym brzegiem, obłożonym kamyczkami. To nie jest mój klimat. Ja lubię, jak to tak wygląda, że jesteśmy w lesie czy w parku i sobie tam coś jeszcze oprócz tego, jakieś ładne roślinki, krzewy rosną. Ale czego nie lubię w ogrodzie, co mi się nie podoba, już to tutaj widzę mocno, nie lubię chaszczy. Czyli ja już za te głogi się tutaj wzięłam, a ja już i takie częściowo poprzycinałam, bo tu była taka sytuacja, że właśnie jeden głóg szczepiony z drugim. Albo gałęzie na boki tak rozłożone, ja na to mówię takie, wiecie, wybij oczki, nie? Że idzie się i tu nagle gałąź w oko, gałąź łapie kurtkę i szarpie, więc takie rzeczy wycinam, żeby trochę te krzewy były bardziej i drzewka pod kontrolą. Także teraz właśnie będę to robić, będę sobie przycinać gałęzie. Już częściowo to jest zrobione, ale chcę jeszcze mocniej i na wszystkich krzewach, żeby zwłaszcza te głogi, one się strasznie po prostu mnożą i rozkładają, trochę je muszę okiełznać, żeby nas tutaj to nie zarosło totalnie. No tu zobaczcie, właśnie taka sytuacja, że nawet nie za bardzo jest jak dojść do tego drzewa, więc zaczynam to wszystko sobie usuwać i też bardzo mocno jedno w drugie, to są trzy aż w takim jednym zagęszczeniu, więc te wszystkie pędy, które się tak właśnie mocno zagęszczają, wrastają w siebie, też chcę usunąć, po to, żebym mogła tutaj swobodnie przejść, żeby mi właśnie nie podarło kurtki, albo jak moje dzieci będą tutaj biegały, to żeby też no, im oka nie wybiło, ale też po to, żeby trochę te rośliny tak na siebie bardzo nie zachodziły, żeby miały światło, żeby się nie ocierały o siebie i nie chorowały. Także widzicie, zabawy tutaj jest naprawdę sporo, ale już tak z tego, co widzę, to najgorzej to jest tak panikować, że o Boże, ile tego jest, od czego tu zacząć. Ja zawsze sobie zaczynam od wycięcia tego właśnie, co mnie najbardziej zaczepia i sprawia, że nie mogę dojść dalej. No i potem stopniowo mam już lepszy dostęp, mogę wejść głębiej i przycinam kolejne gałęzie. No staram się ciąć to, co właśnie się za bardzo ze sobą styka, krzyżuje. Od razu też część gałęzi jest przyschniętych, to praktycznie same w ręce zostają. Czekam już na, nie wiem jak to się stało, ale gdzieś przy przeprowadzce wszystkie moje rękawiczki posiałam, nie wiem gdzie, więc czekam już bardzo, jak przyjdą do mnie rękawiczki, bo trochę tu jest, słuchajcie, kolców i już mam troszeczkę ręce pociachane. No, wszystko, co mnie tu właśnie denerwuje i wchodzi mi w twarz, to sobie ciacham. Jest trochę z tym zabawy, ale mnie to równie mocno relaksuje, jak na przykład przesadzanie czy babranie się w ziemi, bo to jest tak, że jak już sobie tu zacznę i się wkręcę, to zapominam o wszystkim, o biegnącym czasie i zostaje taki naprawdę czysty relaks. Tutaj Wam też pokażę, jest taki dobry przykład, właśnie jest sobie drzewko. Powiem Wam szczerze, że jeszcze nie wiem nawet, co to jest, bo dużo rzeczy, no, nie ma jeszcze liści, nie jestem aż takim specem, żeby tylko tak po korze, po pokroju tam jakieś owocowe czereśnie czy jabłoń można poznać, a tutaj nawet jeszcze nie wiem. Ale właśnie zobaczcie, tutaj w środku już wychodzą takie odrosty. Ja nie chcę już, żeby to drzewo się zagęszczało, bo no po prostu nie chcę. Raz, że to jest w środku, a dwa, że no mówię, już tutaj drzew więcej nie. Tutaj na przykład przy drewutni mamy taki krzaczek. On już był taki, jak przyjechaliśmy w listopadzie. No i ja nie wiem, co to jest. Widzę, że żyje. Przycinany był dość mocno. Ma już pączki. Także tutaj czekamy dopiero, no takich nie ruszam, bo nie wiem jeszcze, co to jest. Więc w tym roku nie będę przycinać. Zobaczymy, co wyrośnie i co z tym potem będziemy robić. Kolejne prace, takie już właśnie stricte porządkowe. Dużo tutaj z tego dębu ciągle liści spada, tak naprawdę dopiero zaczynają opadać, więc co jakiś czas trzeba je tutaj powyciągać, żeby to, no po pierwsze to nie wygląda jakoś bardzo estetycznie, po drugie, żeby się nie zaczęły jakieś procesy gnilne, grzybowe, więc ogólnie to, co teraz robię w ogrodzie, bardzo mocno mi się kojarzy z zabiegami fryzjerskimi. Uważam, że teraz na przedwiośniu to właśnie robimy w ogrodzie takie spa, bo właśnie jest wygrabianie liści, czesanie trawnika z tego filcu, z tych, bardzo, u nas też jest bardzo dużo igliwia, bo jest dużo iglaków z gałązek. Tak samo przycinanie, no to też jest przecież skracanie końcówek. Także teraz właściwie w styczeń, luty to jest takie właśnie fryzjerskie doprowadzanie ogrodu do porządku. No ale fajne jest to, że już coś można zrobić, że już można wyjść. Także ten, nie wiem jak u Was, napiszcie, ale my ten tydzień sobie zaplanowaliśmy właśnie w ten sposób, żeby tak tę pracę w domu troszeczkę ograniczyć i dużo, dużo, dużo w tym tygodniu zrobić w ogrodzie. Trochę jest nam łatwiej, bo Szymon też robi, on robi te takie, no też przycinanie, też grabienie, no właściwie to co ja, tylko bardziej ciężkie roboty.
a ja te bardziej kosmetyczne. Także zaplanowaliśmy tak, żeby ten tydzień wycisnąć jak cytrynę, jak najwięcej zrobić w ogrodzie. No a z kolei w przyszłym tygodniu wracają mrozy, więc będziemy bardziej działać w środku. Pewnie też Was zabierzemy do jakiegoś kolejnego sklepu z antykami, bo widziałam, że bardzo Wam się te wycieczki spodobały, ale poszukamy jakiegoś właśnie w środku, żeby można było w mrozie, a ten tydzień należy do ogrodu, co jak widzicie mi się bardzo podoba. Piszcie, jak tam u Was z pogodą i czy już coś działacie. I widzimy się następnym razem. Do zobaczenia.